Kto jest bardziej wytrzymały, wygrywa. Pierwsza aktywność jest moja, a jest nią... Witamy bardzo serdecznie, zapraszamy.
Ej, już się boję, ej, już się boję.
Witam, dzień dobry.
Będziesz.
Wygląda pan, jakbyśmy mieli tańczyć hip-hop.
Nie będzie to to.
No.
Przychodzę z pomocą fizjoterapeutyczną.
Dokładnie. Ale nie taką zwykłą. Pan jakby zajmuje się takim solidnym, bardzo mocnym masażem. I my teraz w tym momencie będziemy losować, co będzie nam masował. Ale to jest takie masowanie, co mega boli. I kto po prostu dłużej wytrzyma z masowaniem tej trzy partii ciała, wygrywa.
Ej, to mi się tak przyda, pan nawet nie wie, jak mi się to przyda.
Słyszałem, że jesteście po jakichś ciężkich przebojach wczorajszym.
Tak. Strasznie.
Dlatego może i coś pozytywnego z tego wyniknie i będziecie skorzystać mogli z takich pomocy fizjoterapeutycznej.
W zasadzie nie każdy mięsień po wczoraj boli, więc nieważne jakiego wylosuję, to będzie dobrze.
A jeżeli wy chcecie wiedzieć, co wczoraj przeżyliśmy, wbijajcie na odcinek 24 godziny z weteranem wojskowym.
Dobrze, teraz w tym momencie losuję jedną partię ciała dla wszystkich i zobaczymy, kto ma najbardziej wytrzymałe łopatki. Wow. Dobrze, kochani, zaczynamy moją aktywność, którą jest masaż bolących łopatek. Zobaczmy, co z tego będzie. Ile wytrzymam.
Start!
Na razie jest okej.
O!
Ale wydaje mi się, o, hello. O, to jest ten spot, no.
Jestem tak ciekawy.
Ja też.
Ciekawy.
O kurde, to był tam, no. Wow, co to jest? Co to jest za uczucie?
To jest kolego mięsień podgrzebieniowy.
A, nigdy go nie czułem.
Twardy zawodnik.
Ale to jest takie coś, że jakby boli, ale o kurwa. To jest takie coś, że boli, ale po chwili jest takie to...
Myślę, że pierwsza część challenge'u dumnie zniesiona.
O, co to? Stop, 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 stop.
Pierwsza część challenge'u jest zaliczona i nagle zaczął tak w to jedno miejsce i już było...
O, tragedia.
Najpierw taki może przedsmak, co?
Ała, jakie mam zakwasy, o Boże! O nie, ja nie wytrzymam.
A to się jeszcze nie zaczęło nawet.
Ja już wiem, że nie wytrzymam, ja już wiem, a!
3, 4, start!
A, boli, boli. Ała. Au, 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 au.
Jak ona jakby...
Ale nóżkami
Nóżkami słodko.
Czujesz ten ból tylko tu, gdzie gniotę, czy gdzieś promieniuje ci ten ból?
Na razie tylko w gnie.
To nuda.
O Jezu, dobra, do głowy mi poleciało. Oj, nie wiem, czy dam radę. Au! Au! Oła, o, tu właśnie to jest to. O.
Kuba, o!
Cała głowa mi boli, cała głowa mi boli.
Głowa?
Tak, tu.
Może być promieniowanie z kapturu.
Dotąd. Ała! Ała, dobra, stop!
Dobra, mamy.
Okej. Nice, Wika. Brawo.
Ała!
3, 4, start!
Oj, oj, to jest kurde przewalone. O kurwa!
O, hello.
Oho.
Oddychaj, oddychaj, oddychaj.
O!
Dobrze się trzyma. Mocniej już nie pociśniemy. Także myślę, że tutaj jest zaliczony.
Czyli wytrzymał max?
Myślę, że wytrzymał max, no.
To stopuję, stop!
Brawo!
Jeżeli chcemy się bawić bezpiecznie, to myślę, że wytrzymał max.
Okej, czyli w granicach bezpieczności, rozsądku, Kuba wytrzymał maksymalną ilość bólu.
Dobra, ja chyba nie wiem, ja chyba od razu powiem stop. Ja się tak boję, ja nie chcę.
3, 4, start!
Się zaraz okaże, że jesteś najtwardsza.
Chyba dostałem pół głaskotanie.
Tylko tu gdzie gniotę, czy czujesz jakieś promieniowanie?
Całą rękę czuję. Czemu tak długo?
Wyższyj tą energię, patrz na jej dłoń tu. Kasper, patrz na jej dłoń tutaj.
Najgorzej jak tak przeskoczy, nie?
Ała, fuj, obrzydliwe. No ale nie chcę, ała, boli głowa, no.
No, jak mi tak ucieka, to nie będę cię gonił. Znowu się okazuje, że kobiety to są często twardsze na ból niż
W sensie, a to nie jest tak też biologicznie, że w ogóle kobieta ma większy próg bólu? W sensie większą tolerancję?
Jest to dalej bardzo indywidualne, ale można przyjąć, że faktycznie częściej kobiety... Statystycznie można to tak ująć. Oczywiście trafiają się kobiety bardzo subtelne, delikatne i bardzo twardzi faceci i w drugą stronę, ale myślę, że jakaś taka statystyka by się znalazła, że kobiety jednak są lepiej predysponowane do znoszenia bólu, ale żeby nikomu się krzywda nie stała. No i co? Chyba żeś przeszła ten test, wiesz?
Przeszła.
Przeszła.
Malwina dołącza do klubu Kuby I ma też punkcik z tej konkurencji.
Dziękuję bardzo.
I teraz czas na naszego behemota, nasze największe działo w fazie, na naszego gwiazdora.
Jestem ready, mogę wchodzić.
Jedziesz, bo na ciebie zostawiłem najwięcej siły.
3, 4, start!
Ej, ona chyba rodzi.
Ej, teraz zmienia barwy! Kameleon!
Będziesz.
Ej, przepiórka się chyba odpala.
Ała, ała.
Daję ci złapać oddech. Oddychaj, oddychaj, Borek.
Ej, Zbychu, gdzie tak pędzisz?
Tak jeden punkt.
Spokojnie tak po to jest droga.
Nie mogę! Jezu, to było najgorsze!
Dziękuję bardzo panu. To była moja aktywność. Z tej aktywności Kuba i Malwinka okazali się najbardziej wytrwalsi i zdobywają po jednym punkcie, a my teraz lecimy do kolejnej aktywności.
Następna aktywność jest moja. Sami zobaczcie.
Możemy?
Możecie. A jest to klęczenie na grochu.
Zajebiste.
No ogólnie to jest bolesne, no.
Stary, To była w dawnych czasach to jakaś kara była. Moja babcia tak mówiła, coś tam, coś tam, klęczeć na grochu.
No. Tak? 3, 4.
O! Ręce do góry.
O! Ej, to nie jest takie łatwe.
Właśnie najgorsze jest to, że jest coraz gorzej.
No, no.
Można zrobić taką zasadę, że po prostu musimy być wyprostowani i kto się pochyli, odpada.
Tak.
Kurde, dobra. Dobra, w sumie to jest dobre.
No to w takim razie zasada działa od teraz.
Ej, nie wiem, czy ja wytrzymam dłużej, szczerze. Nie wiem, jakby... Jakbym się tak lajtowo.
A ty, Michał, jak?
Totalny luz.
Co?
Totalnie tego nie czuję.
Nie dam rady.
Zbyszek odpadł.
Przesada.
Zbyszek odpadł.
Ej, mnie mięśnie nóg palą.
Znacie trypofobię?
O kurde.
O
Pokaż.
Jezus. Trypofobia w...
Ej, no. Jeszcze brakuje, żeby ten jakiś robaczek z tego wyszedł.
O, ale dziwne, ej, fajne uczucie. Dobrze, trochę wam utrudnię teraz, jak już...
To dawaj, zaczynaj ode mnie.
Uuu! Uuu!
A, o nie!
Aj!
O!
Złamała się.
What the fuck?
O! Nie wiem, co mam zrobić, żeby Michałowi utrudnić to. Michał po prostu mówi, że dla niego jest luz, więc może po prostu wypije jego wodę kokosową.
Nie! Nie rób tego, proszę.
O!
Dawaj ty
To killer ogółem.
Dobra.
Ale ty z całej siły Malwinkę, bo ja bardzo mocno płynę. O, ten groch się łapie.
O, nie wiem, czy to było kolano, czy groch. Ogólnie to strzeliło.
Dobra, nie, ja pasuję.
Pasujesz?
No.
Dawaj.
O!
Oh shit.
I patrz, spróbuj to podrywać teraz. Tak dziwne, nie?
Tak.
Jakby ci jakaś narośl przykleiła.
Ej, faktycznie.
Pokaż. O Boże, o Jezu, zostały ci. No dobra, kochani, ze względu na to, że bardzo dobrze wam idzie i że jesteście w finale, musimy wam troszeczkę utrudnić, a więc od tego momentu musicie przeskakiwać z kolana na kolano. Zaprezentuję wam w taki sposób. Musi być to takie, wiecie, jednostajne i nie możecie przestać tego robić.
Dobrze.
Kto przestanie, odpada. Czas, start.
Ała.
Oj!
O kurwa, ale ból to jest! Ja pierdzielę, ała!
Michał!
Ej, dobra, to przeskakiwanie tak bolało!
Uwaga, Michał, jesteś wygranym mojej konkurencji, zdobywasz punkcik. Brawo!
Let's go!
Brawo!
Ej, ogólnie to był killer. Ogólnie wydaje mi się, że nikt z nas by nie wytrzymał dłużej niż minutę tego tak chodzenia.
Ale Malwinka, dla ciebie też brawo, oj, bo bardzo długo wytrzymałaś. No dobrze, kochani, także teraz przechodzimy do następnej konkurencji. Ja nie wiem, co to jest.
Jak myślicie, co będzie?
Może ja bym obstawiał na przykład wspinaczka w góry, bo taką koszulkę masz, Giewont, i w góry jedziemy.
A to przypadkowo akurat.
Dla mnie bieżnia.
Dla mnie schody.
Właśnie też obstałem schody i ja dzisiaj jestem wypruta.
Okej, to zamykam oczy. Uwaga, ja was ustawię.
Okej, na ciężary idziemy chyba.
O nie.
W takim razie to jest reakcja fazy na moją aktywność. Możecie otworzyć oczy.
Oh, hello. Schody,
What the hell is this?
Tak, ale wiesz, schody, ale nie mogą obyć się bez czegoś dodatkowego.
Schody tylko, że idziesz na rękach.
Obciążenie.
No bez jaj. Ej, mnie dupa tak piecze, że ja nie wytrzymam.
Oh, hello, Mount Everest.
Dziewczyny mają 5 kilo, panowie mają 12. Idę pierwszy samemu, a potem dziewczyna z chłopakiem, dziewczyna z chłopakiem. Cyk.
O, ja już tutaj właśnie schodzę.
Zasada jest też taka, że nie możemy się trzymać, tylko luźne ręce. Powiem wam, zrobiłem dopiero 3 piętra, a już pali.
Ogólnie na godzinę, jakby chodził tak Kuba, to maszyna pokazała, że spali 700 kalorii. Więcej, bo ma jeszcze obciążenie 12 kilo.
Ale już mi się mroczki przed oczami robią.
Oh.
I mi się schody mylą. Jeszcze dam radę. Do 5 minut.
Ale ciężko podnosi już tak nogi.
Leci.
Normalnie pot leci po tym.
Nie.
Stop.
Brawo.
Brawo. Brawo, bardzo ładnie.
5,7.
Boję się, idę na same stopy.
3, 4, klikaj start.
Boję
3, 4.
Spadam! Ej, nie mam ogólnie nie mam okularów ani butów.
I strasznie się gibię.
Ogólnie cała się gibię. Nie mogę złapać równowagi.
O. Czujesz łydeczki?
Nie, łydek nie czuję, bardziej czuję dwójki.
Ja już odlatuję.
Tak?
No.
Odlatujesz?
No.
To my takie rzeczy robimy.
Powinniśmy odpoczywać, nie no, żartuję. Powinniśmy ciężko pracować, żeby sprawiać wam przyjemność i właśnie to robimy. Dlatego prosimy was z Wiktorią o lajki, subskrypcję i dzwoneczka, żeby być na bieżąco z naszymi filmikami. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu na odcinka, napiszcie Wiktoria Siłownia. A teraz przechodzimy zobaczyć, jak cierpi Michał i Malwina.
Już macie? 4 minuty! Ej, generalnie Michał wygląda, jakby jeszcze mógł 2 razy tyle przejść.
Mógłbym, no.
Ja chyba stop.
Co?
No.
Powoli, powoli. O Boże, Malwinko.
Czyli Malwinka miała około 6,28. Brawo, Malwina!
Brawo!
Ale nie patrzyłam, bo już mi się robiło ciemno. Przed oczami i nawet nie dałam rady kliknąć stop. Mega źle się czuję. To było strasznie, już serio przy końcu nawet nie byłam w stanie wcisnąć stop.
Ej, szacun dla Malwiny, naprawdę. Ona jest twarda baba. Może nie wygląda, ale jest twarda.
8, 5, 8, 5, 7, 8, 5, 8, 8, 5, 9, 8, 6, 0.
Michał, jak jest?
Jest okej. Spoko, jest ciężej, wiadomo. Gdzieś w okolicach 5 minuty. Zaczynam się pocić, nogi palą, ale to jest okej.
Dobra, słuchajcie. Limit czasu to jest 10 minut i za chwilę zatrzymujemy Michała Bieżny.
Co się stało? Czemu?
Dyskwalifikacja, wiesz?
Gratulacje.
Serio? 10 minut?
Ukończyłeś cały challenge. I oficjalnie Michał ma kolejny punkt z tej aktywności. I jak na razie wychodzi na prowadzenie z 2 punktami. Czas na Zbyszka i Wiktorię. I zobaczymy, czy Wiktoria z racji tego, że również chodzi na siłownię, dobije kroku Michałowi i zdobędzie kolejnego punkta. Nie, ty, Wika, masz 0 punktów. To zobaczymy, czy zdobędzie pierwszego punkta.
Jak was zawiodę, to przepraszam, ale ja naprawdę no nie w formie jestem.
Obstawmy, obstawmy, bo to jest ruletka. Ile minut będę robił?
Szczerze? Jakby z twoją wagą, z twoimi kolanami, jak zrobisz 5 minut, jesteś boss.
Nie zrobię chyba 5 minut. Iś.
Dobra, Michał. 3, 4.
Niesamowite.
O ja pierdzielę! Nie!
Zaczęli.
Bez szans, bez szans.
Wyruszyli.
Dobra, ja zamykam mordę i robię.
Masz na Zbycha.
Przepraszam, kochani, ale ja też się muszę zamknąć.
Iś, iś.
Iś, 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 iś.
Zbychu ma tak zwaną technikę oddechu. Iś, iś, iś.
Ja pierdzielę się. Wydupcę tu.
Nie, stop.
Cześć. Oj.
Ile czasu, ile czasu?
3 minuty, brawo!
3 minuty, 2 sekundy. Nice.
Realnie jak mówiłem ci, że 5 minut wytrzymasz, to był dream, a jak miałem w głowie, że jak wytrzymasz 3 minuty, to będzie super.
To jest jakiś żart. Jak wchodziłem pod koniec, to się czułem, jakby mi imadło gniotło uda.
Jezus, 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 Jezus.
Tak się 3:43.
Też miała taki
Ale wywaliła.
Ała! O nie, za nisko nogę podniosłam.
Oh no.
O Jezu.
A dałabyś radę dalej?
Ej, nawet nie wiem, co się stało.
Wstań i usiądź, wstań i usiądź.
Masakra. O Jezu!
Spokojnie.
Oła!
Prawda prawdą jest taka, że to Michał wygrał tą aktywność i na jego konto jako jedynemu wbija kolejny punkt, wychodzi na prowadzenie z 2 punktami.
Yes, sir.
Dlatego teraz lecimy dalej!
Jest taka lipa, deszcz pada, tu jakaś aktywność na dworze, daj to spokój. A moja? Moja ostatnia będzie. Chodzę od rana, Od rana, świrek od rana.
Chodzę od rana.
Moją aktywnością w dzisiejszym odcinku jest, uwaga, otwórzcie oczy, karuzela!
Coś tak czułem.
Ja się boję i ja jestem pierwsza. Myślę, że nawet mogę się zżygać. Dobra, zaczynamy. Na początku lecę ja, będzie mną kręciła Wika, po 20 sekundach dojdzie Kuba, po kolejnych 20 Michu, a na koniec Zbyszek i będzie coraz szybciej.
Ry.
Start.
Na razie luz, wydaje mi się, że będzie. Kuba dołącza właśnie w tym momencie.
Dobra, Kuba pija.
Dobra.
Oj.
O kurde, ja nie mam nawet jak tego złapać!
Dobra.
Ej, zżygam się, zżygam się, zżygam!
Pamiętaj, że masz słowo stop!
Pamiętaj o słowie!
Ała, ała, nie po rękach i włosach, proszę.
3.
O kurde, boss ostatni!
1.
Jestem!
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Ej, to wygląda strasznie!
Ej, wypadam, wypadam!
Wypadasz? Powiedz słowo, jak chcesz od
Jeszcze nie chcę, ale zaraz się zżygam.
A daj go
Ej, dobra, stop, stop,
stop, stop. O Jezu.
Ej, nie wstanę, zżygam się, serio.
Daj, bieg, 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 jak najdalej.
Biegnij, biegnij.
Nie pobiegnę. Fu.
Będzie bełt?
Nie chcę, muszę się uspokoić. Czas na Micha, ja zaczynam kręcić. Uwaga, let's go!
O, w inną stronę.
Teraz w drugą stronę.
2, 1.
Kuba wbija, Kuba wbił.
Dawaj.
O kurde, ale...
Kurde, Kuba!
Nie!
Jezu!
Nie! Stop, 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 stop,
Samo.
Stop, stop.
Dawaj, Dawaj.
Ile czasu?
Stop, Stop.
3 sekundy.
Mam wyćwiczoną taktykę, jak kręcić, to jest, wiecie, pamięć mięśniowa. Nie po to się wychowywałem na ośce. No.
Dobra, czas na Zbyszka.
Uwaga.
3, 4, Start.
4.
2, 1.
Uwaga, prawdziwa moc.
0.
Oh yeah.
On to potrafi, on to potrafi. Oh shit.
Bro, that's hilarious.
Ej, dobra, mega długo wytrzymuję.
Serio, easy?
Banger, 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 banger. Dobra, możemy zastopować.
Co?
Biegnij, biegnij, biegnij.
Najgorsze jest to, że ja wcale nie wyszłem dlatego, że mi jest niedobrze, tylko dlatego, że tak mi się wbiło w plecy, że to jest ból porównywalny do tego masażu, który był rano.
No to mega boli, jak się bija.
Uwaga, czas na Kubę, czas. Start!
I uwaga. Zaczynamy.
Jak nie ma Kuby, to nie ma takiej siły, bo on ma jakąś taktykę na to.
Nie no, czekam na Zbycha, czekam na Zbycha.
2, 1, 0.
No, yeah! Wow!
Ej, ja nie wiem, my chyba przeszkadzamy Malwina.
Ej, nie mogę złapać jakiegoś...
O! A!
A! Wziąłem GoPro!
GoPro odleciała. Ja pierdolę, jak to wygląda?
Ile czasu?
Minuta 40.
No to chyba oficjalnie.
Jeszcze ja.
A.
A jeszcze Wika.
Brawo, Kuba!
Brawo.
Ej, Kuba w ogóle sam sobie zrobił
Będziemy grać w piłę.
On jest mega mocny.
konkurencję. No. Dobra, czas na mnie.
Ostatnia osoba.
3, 2, 1, start, Wika!
A, Kuba wlatuje!
Kuba!
O, shit. To jest killer.
Dobra, to jest killer!
Ej, on...
Ale to leci!
3, 2,
To jest jakiś Terminator!
No nie mogę dosięgnąć niczego, co?
Nie wiem, ale mega mi się podoba, patrzcie!
O Jezu, Wika!
2 minuty 10 sekund.
Dobra, Wiktoria, oficjalnie wygrałaś.
Oj, no to już wygrała. Brawo, Wika!
Jej!
Brawo.
Wow. Ej, jakim cudem oni są tacy dobrzy w to?
Ale super!
Ale wiesz, jedyny minus to jest taki, ja zapomniałem, że Wika jeszcze jest. I na pewniaka wyszedłem, ale to git.
No, tak.
No, właśnie.
Gratulacje. Ale brakuje tu takiego silniczka właśnie.
Fajnie.
Wiktoria wygrała aktywność Malwinki, więc teraz lecimy na finał.
Dobrze. Możesz się... Dobrze, nasz kolega alarm niestety musi tak wyć, z racji tego, że to jest alarm deszczowy, a na naszym dachu jest deszcz, ponieważ pada deszcz. Logiczne, prawda?
Jakby nikt sobie przez okno nie umiał spojrzeć, że pada.
Po prostu my mamy mądry dom.
Ej, bo...
Mądry dom, który chce nam pomóc.
Czas na final round. Final round po angielsku to jest finalna runda. Byłem... Proszę.
Czemu jesteś nagi?
Właśnie chciałem do tego przejść. Bo jestem pół nagi, ponieważ mam majtki. Byłem na dworze, coś zweryfikować. I mam dobre wieści. Idziemy do łazienki.
Patrzymy się w dół. O Jezu, wiem co to jest.
Ja już widzę!
<laughs> No otwórzcie oczy.
Nie! Rezygnuję z tego challenge'u.
Ja też, mi jest tak zimno.
Final round to jest wanienka z lodem.
Nie róbcie tego w domu. My to robimy pod okiem profesjonalistów, ponieważ tuż za rogiem na samym dole naszego domu są medycy. Dlatego oni będą kontrolowali nas.
Tak, policja, straż pożarna, wszyscy stoją.
Oraz dziadek Mróz.
Wszyscy.
Ej.
Czyli ogółem trzeba się położyć i wtedy zaczynam liczyć ci czas.
Tak. 4.
Nie, no daj nogi.
Nie, jest dobrze, Zbyszek! Licz, licz!
Liczy się! Matko Boska, dom zaleją.
I co, to czujnika nie mamy, że mokro w łazience?
Ej, dzisiaj ten lód jest taki zimniejszy niż zawsze. O nie, straciłem całe czucie w już nogach.
Testing limitów.
O!
Patrz.
Proszę, proszę.
Ty, normalnie zamarzł.
Ej, daj mi.
Czekaj.
No puść, puść. O!
Dobrze, Zbyszek, trzy.
O!
Absolutne kino tutaj jest i sobie przyniosłem poduszki ziemne z Bosweny. Minus 10% z kodem FAZA.
O!
Z kodem FAZA macie minus 10% na wszystkie artykuły na stronie Boswena.
Niam, niam, niam.
Dlatego padajcie.
Miło się patrzeć, jak ktoś się męczy.
Już się trochę uspokoiło. Jedyne wąty mam do tego, że lód mnie uderza w szyję i mnie drapie. Które jest? 4,7.
Uwaga!
2,49.
7, bo na 7 powiedziałem stop.
Tak.
Jezu! Początek jak wchodzicie? Zimniutko, szczypie, potem tylko ból.
Teraz czas.
Jeden, jeden, jeden wystarczy. Jeden wystarczy.
Ty chcesz tym to powycierać?
Daj, będzie git.
Chłopie.
Jest okej.
Nie no, pomopa!
O, może tym, o!
Ale o co wy się próbujecie? No ale będzie okej, będzie trochę lepiej.
Michał nie jest w ogóle lepiej.
Rzuć tym rulonikiem jeszcze, sorry.
O, no i teraz tak.
Dobra, teraz można nagrywać.
Dobra. Jeszcze nas na środku, ale dobra, słuchajcie. Teraz czas na Malwinę. Ona właśnie się ładuje.
Ja pier... To było zabawne bardzo.
Malwina chyba nie jest spłukana. Ej, chcę być pod ciepły prysznic.
Serio?
Albo jeszcze
Recykling!
Ja.
Dobra, poczekajcie, bo kurwa nie wytrzymam, idę po mopa, nie?
Ale co ty gadasz, jest okej.
Przecież patrz to.
Dywan.
Ej, mój ręcznik!
Twój?
O ty ku...
Twój?
Tak!
Ja się nie wycierałem ostatnio.
O man.
Kocham takie akcje.
Tu jest twój. To jest twój!
No to jest mój.
Połóż go na ziemię.
Nie, poszedł po mopa.
On i tak do wyprania będzie szedł.
Bo?
Pójdź na niego, bo...
Nie no, jest git.
Ej, ja kiedyś miałam tak z babcią, że miesiąc myliśmy tą samą szczoteczką zęby. W sensie ona szczękę, ja zęby.
What the fuck?
No.
Według mnie klasa, żaden obciach.
Malujku, no jesteś silna baba, no właśnie.
Wiem, że jest.
Ej, ja ją tak poganiam, a ja sama będę pół godziny tu na rogu siedziała.
Liczę 10 sekund i po 10 sekundach cię wpycham. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Patrzcie, patrzcie już, lepiej nie będzie! Szybko! No niżej!
Na plecach!
Niżej!
Nie dam rady, nie dam
Wychodź, no wychodź!
To wychodź!
A to nie liczy się!
Nogi
Nie! Ręce, ręce, dawaj! Brawo!
Brawo, Malwinka!
To jest nie do zrobienia.
Dobra, słuchaj, teraz ja wbijam od razu.
Tak?
4.
Dawaj!
Plecy, plecy, dawaj, i let's go, plery, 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 plery.
I start!
Start, teraz! Lecisz, lecisz, Level bólu jest inny niż zawsze na tym.
Super!
I nie wytrzymam długo.
Dasz radę, nie, będzie...
Nie, nie wytrzymam!
Dasz radę, stopy musisz mieć, bo one bolą, stopy muszą być w środku.
Nie ma szans!
Ja nie czuję.
No mówię, że to jest hardcore dzisiaj.
29 sekund!
Bo, ale dlaczego? Bo ja oglądam takie kostki lodu, jak jest lekkim twistem.
Co?
Z lekkim twistem.
Sikałeś tam?
Ale, żeby nie było.
Straszne, ej, straszne to było, ej.
Chcesz zachorować!
Ej, zajebiste.
O Boże.
Dzień dobry, jestem Jakub Jurek, pochodzę z Michowa, mam 19 lat, a do programu Twoje 5 minut 3 poszedłem, ponieważ zawsze chciałem spełnić swoje wszystkie marzenia. Dziękuję. Musisz to zrobić od razu i musi to być takie...
Nie no, ja muszę powolutku.
Oj, nie, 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 Wika. Nie dasz rady powoli.
Musisz od razu.
Nikt, ale uwierz mi, że nikt nie da rady powoli. Nawet największe bossy nie wchodzą powoli.
O kur...
No.
Ty lepiej to szybko zrób, mówię.
Na szczęście mamy ratowników medycznych, którzy jak Wiktoria dostanie szoku termicznego, to od razu po niej przyjdą.
7.
Poczekaj, cicho, cicho. A, szmato, jaka zimna! Dobra, idę.
Od razu, od razu, od razu, od razu. Nie myśl o tym. Plecy, plecy i start, start, super.
Brawo!
Dawaj, dawaj!
Super, Wika!
Ja pierdolę, boli! Ała! Ała! Moje stopy! Ała!
Ej, super ci idzie, masz minutę 10.
Super, no.
Co jest grane? Wika ma 4 osobowości w tej wannie.
A teraz piąta.
Tak, piąta, śmieszek.
Tak i się zmienia strasznie.
A potem ten, a potem wściekły. Aaaa!
Nie, nie, wyjdę, nie wyjdę.
Ej, Michał.
Siedzę. Ale mi się trzęsą
Ej, za chwilę, ej, w ogóle?
nogi.
10 sekund, 10 sekund.
Za chwilę wyrównasz z Michałem jakiś czas tam.
Au, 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 au.
Niżej zejdź.
Wika, 18 sekund i jesteś lepsza niż Zbyszek.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Jeszcze 57,5 minuty to będziesz tak samo jak w pewnym programie tutaj na YouTubie i wtedy jakby też będzie fajnie.
Siedzę,
Ej, właśnie w tym momencie przybiłaś Zbyszka.
Auć, tak?
Czyli tak, na razie prowadzisz w tej konkurencji.
Cicho, czemu ja tak drę tę mordę? Au!
Dobrze, dobrze.
Dobra, dobra, nie, już nie wiem. A, jeszcze chwilę.
Zdecyduj się!
Dobra, już, już, już. Au, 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 au.
Chodź, chodź, chodź. Jezus, jaka pomarańczowa.
Ale mi zimno.
O, w kolorach bazy, w kolorach bazy jesteś.
Au, ała, ej.
Tą bluzę ubrać?
Jezu, ale szczękolaciak.
Dobra, uwaga.
Dobra, komu w drogę temu czas. Moim zdaniem jakby nie ma co przedłużać jakby mojej męki tutaj, ale dawno nie wchodziłem do wody i jestem ciekaw, jak zareaguję.
O, uwaga.
3, 4.
O kurde.
O, Elisa.
Dobra, jest git, jest git, to tylko w głowie, ból istnieje tylko w głowie. Za 3 minutki ja stąd wyjdę, będzie cieplutko, będzie tak ciepło, że to jest hit. Będę otulony ciepłotą, będą mnie przytulali, bo wygrałem ten odcinek. Tak będzie, tak będzie, uwierzcie mi. Jak wygram ten odcinek, wygramy faza, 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 faza!
Nie cwaniakuj.
Czas!
Czas, czas, czas goni.
Czas jest na pewno.
Minuta 30.
Słodka jak truskawki latem, a
36 sekund!
Kończ mocniej, proszę, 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 proszę. Hej, stop.
4 sekundy.
Proszę!
Michał,
proszę!
Jeszcze trochę.
Jeszcze minuta, minuta jeszcze.
Jak minuta?
Jedź! Michał oficjalnie ma więcej niż 3 minuty 20 sekund, co czyni go zwycięzcą dzisiejszego odcinka!
A my się widzimy codziennie o 17:30, a to był kanał Faza!
Ja przytul mnie!
Zimny!